Cześć.
Cześć!
Cześć! Wracamy dzisiaj do Was z księżniczkami.
Nyczkami.
Tak. Popstore się postarał i dostałyśmy, znaczy dostałyśmy, <laughs> kupiłyśmy e, tą wersję podstawową minisów, czyli e, blind boxy, tak?
Mhm.
Czyli tam, gdzie nie wiemy, jakie figurki będą. No i fajnie się zgrało, bo akurat w tym tygodniu ruszył u nas w kraju Disney Plus, więc tak, żeby uczcić ten fakt, dzisiaj otwieramy księżniczki Disneya, których możemy zdobyć
Mhm. Liczki. Śnieżkę. Mm, Kapciuszka. Le, Ariel.
Aurorę,
Bella. Um,
Jasmina,
Jasmine, Pocahontas,
Mulan.
Lan,
Tianę,
Ne, Roszpunkę, Meridę,
Vaianę,
Ne, Z- Annę Elzę.
Mhm. A więc jak widzicie, Anna, Elza i Aurora są 1 na 72, więc szanse, że je zdobędziemy są niestety bardzo malutkie. Na pewno będziemy mieć Śnieżkę, Ariel, Jasminę oraz Tianę i jedną Meridę. Tak, bo Merida jest 1 na 12, te wcześniejsze są 1 na 6, czyli tamte będą powtórki. Oprócz tego możemy zdobyć, na jakie mamy szanse? Większe szanse mamy na Roszpunkę, Pocahontas i Belle, bo one są 1 na 24, a 1 na 36 jest Kopciuszek, Mulan i Vaiana. Ja osobiście mam nadzieję na Aurorę, śpiącą królewnę. A wy?
Mulan i Vaiana.
Ja mam, ja mam, dla, ja mam dla wszystkie, oprócz tych, co mamy.
No okej. Okay. Zaczynamy.
Znowu mamy uparte pudełka.
Upiorna. Nie uparta.
Upiorne, upiornie uparte.
Mm. Taka prawda.
Jest coś dużego, bardzo dużego, więc to będzie Merida.
No.
No więc mamy pierwszą Meridę.
Jej ulubienica.
Tak, moja ulubienica. Prześliczna.
No tak, ma pięknie zrobione włosy.
Mm.
Oczywiście ze swoim nieodłącznym łukiem.
I kołczanem.
Mhm.
Ja też strzałki tutaj.
Tak. Oj.
O nie.
Źle wyważona.
Nie, jest dobrze wyważona, tylko ją przewróciłam.
Przestań przewracać księżniczki, to się nie godzi.
Mm. Ona by się nie...
Nawet jeśli są zbuntowane księżniczki.
Ona się nie wkurzy, na pewno.
Tiana.
No to Tiana. Tiana ma piękną koronę na głowie, czy tam diadem. Tutaj swoją sukienkę z kwiatkiem na boku. Coś nie wykąpała się, bo ma plecy brudne. Tak.
Zobaczmy, co mamy tu. Ej, coś nie chce pójść. O.
Um.
Mamy Śnieżkę.
Mm, Śnieżka.
Ja najbardziej bym chciała zdobyć Anezę.
Mm.
No, tylko będzie trudno.
No, szkoda.
Na szczęście i Annę, i Elzę w troszkę innym wydaniu, ale mamy już z minisów z Krainy Lodu. Więc jednak wolałabym, żebyśmy tutaj miały księżniczki, których nie mamy jeszcze w ogóle.
No, Mulan na przykład. Albo Vaiany.
Mhm.
Tak, jestem bardzo ciekawa, jak wygląda Kopciuszek jako figurka.
O!
No to właśnie możesz się przekonać.
O!
Szczęście.
Oto Kopciuszek ma piękną balową suknię.
Coś niedomalowane włosy.
Troszkę tak farba nie tak poszła, jak trzeba było.
Ale sukienka jest śliczna.
Tak. A gdzie jest książę, z którym Kopciuszek teraz tańczy?
Mm.
Czy to jest impreza tylko dla dziewczyn?
A, być może.
Możliwe.
Wezmę to lekko walnięte pudełko.
O nie, biedne pudełko.
Mm.
Jestem ciekawa.
Dobrze, że to nie pop.
Tak. Mam nadzieję, że
Mam nadzieję, że figurka nie będzie walnięta.
dokładnie, też mam taką nadzieję.
Przynajmniej na, przy, chociaż żeby to nie była taka ten.
O, Bella. No proszę.
Jaka ona śliczna.
Tak, Bella jest jedną z ładniejszych księżniczek z tego wydania, muszę powiedzieć. Ma piękną sukienkę i ta róża, no i fryzurka.
Tak, jest prześliczna.
I ostatnia figurka z pierwszej połowy. Czy to będzie znowu jakaś powtórkowa?
Mam nadzieję, że nie. Nie mogę z tym.
O nie, ma złośliwe pudło, które się znowu nie chce otworzyć.
Pozwól, że ci pomogę trochę, bo widzę, że nie tylko pudło było złośliwe. Proszę.
A niech to.
Jasmina, no piękna Jasmina. I te jej śliczne pantofelki. Chcę mieć takie pantofelki.
A ja nie.
I chcę mieć tyle włosów, żeby sobie zrobić taką fryzurę.
Roszpunka miała lepszą.
No dobra, lecimy z drugą połową. Trzymam kciuki za coś super fajnego.
Mhm.
Tak, zostały nam dwie figurki, które te rzadsze, jakie możemy zdobyć.
Trzy.
Nie.
Tak, przed chwilą liczyłam.
Znaczy, mówię, że nie trzy.
A.
Trzy.
Ariel.
Mm.
Ale nie, ona jest 1 na 6, więc i tak by się pojawiła.
Mhm. Więc pojawi się jeszcze jedna Ariel, jeszcze jedna Jasmina, jeszcze jedna Śnieżka i jeszcze jedna Tiana.
Nie.
Prześliczna. Szkoda, że nie ma Dynksa. O. Ale kolczyki ma ładne.
No tak. Ładne.
Mam nadzieję, że coś nowego tu będzie.
O, fajnie by było.
Nie musi być rzadka, ale że coś nowego. Nie same powtórki.
No patrzcie, kto tu ma szczęście.
O Boże. 1 na 72.
Mamy Aurorę.
I jaka ona śliczna.
Bosko.
Mhm, Ślicznie wykonana.
Ma ładne loczki.
Mhm. Tak, piękny diademik, sukienka, tak, totalnie oryginalne, wszystko wiemy. Mhm, naszyjnik ma i ta sukienka.
Uciekła.
Ach.
No, no to teraz pytanie, jaka będzie nasza ostatnia figurka z tych rzadszych.
Mhm.
Jestem ciekawa.
Mam nadzieję, że...
Nie, zaraz, zaraz, chwila. Ale muszą być cztery powtórki.
No to...
To już koniec rzadkich.
A, no faktycznie. Ach.
Ach, no niestety.
Mam nadzieję, że się pomylą i dadzą jakąś rzadką.
Ale... No. Też mam...
Mama trzyma za to kciuk.
Dobrze, proszę bardzo, trzymam kciuki.
A.
Niestety, tu mam Śnieżkę.
Mhm.
Pierwsza powtórka.
Ogólnie prawie wszystkie to są powtórkami. Niestety.
O nie! Tiana, trzymaj się. Nie Tiana, Boże, Merida.
Ja chcę. To było tu, żeby nie dali powtórki. A nie. Mm.
To Tiana.
Już nie lubię tych księżniczek.
Jak możesz tak mówić?
Ale nieładnie.
No ciągle są powtórki, no.
No nie masz ciągle powtórek, że zdobyłaś przecież Aurorę.
1 na 72.
No tak i to, no ale inne to są powtórki.
Mhm. Ariel.
To jest powtórka, to jest powtórka, to jest powtórka, to jest powtórka.
No tak, to już jest w minisach.
Czyli została nam Jasmina.
Jedna. Mam nadzieję, że coś zrobią źle i dadzą inną.
No, to chyba się akurat starają tak nie robić.
No tylko, Klarko, raz miałyśmy taki przypadek, tak?
I chyba nam nie sprzyjający. Mech.
Mech.
Mech to Jasmina. Mech.
To mamy trzy powtórki.
Cztery.
Cztery.
Jeszcze Śnieżka. O nie.
Te, które miałyśmy wcześniej.
Co wy dzisiaj tak nie chcecie stać? Tu. Piękne te księżniczki.
Mm.
Teraz to możemy robić bal.
Mhm.
Mhm.
Która podoba wam się najbardziej? Mhm, Aurora i Kopciuszek, tak?
I Merida. I Aurora.
Mhm. I jeszcze Ariel też jest niczego sobie.
I Bella.
No, wszystkie są ładne.
W sumie Kopciuszek też bardzo ładnie wygląda.
Tak, Kopciuszek ma taką fajną mm, pozę, jakby tak zastygła w środku tańca.
No. Dla mnie najfajniejsze są te, ale inne też są ładne.
No tak, ubolewam nad tym, że nie mamy Vaiany i Mulan.
Mhm.
Mhm. Jany jest.
No, to też prawda.
Ale przynajmniej udało się tam zdobyć.
Mhm.
Tak, zdobyć 1 na 72 to nie jest takie hop siup. Chociaż jak widzicie jest to łatwiejsze niż zdobycie tego jednego gostka z, z Thora Ragnaroka, prawda?
Który pojawił się tylko...
A on jest tylko 1 na 36.
Plus pojawił się tylko przez jedną sekundę w filmie.
Tak. Także dzisiejszy unboxing uważam za całkiem udany. Ja jestem zadowolona. Ważne, że mamy jakieś nowe figurki.
Tak. Lajkujcie!
Słucham?
Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Tak, powiedz wszystko.
Pa!
Z tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Wami. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!